Witam wszystkich, z tej strony Kador, a to jest kolejny odcinek z Farm Managera 2021. Do zimy pozostało jeszcze 116 dni, więc mam trochę czasu, by jeszcze na swoim gospodarstwie trochę podziałać. Wydaje mi się, że powinienem zdążyć 32 dni do zbiorów papryki, 20 dni do zbiorów pomidorów, więc to zostanie na easy zebrane przez moich pracowników. Chyba też 9 dni pozostało do zbiorów konopi, w sumie chyba po raz pierwszy. Dobra, to co ja dzisiaj ogólnie będę chciał robić? Bo wiadomo, że tutaj te plony na polach są zbierane automatycznie przez pracowników, natomiast ja dzisiaj będę chciał chyba stworzyć tak z 2, 3, może 4 dodatkowe pola. Jeszcze stwierdziłem, że trochę powiększę swoją gospodarkę. Może też stworzę nowy sad, jak również wybuduję przetwórnię warzyw. I chyba od tej przetwórni warzyw będę chciał zacząć dzisiejszy odcinek. Więc tak, przetwórnia warzyw jest właśnie tutaj, kosztuje 304 tysiące i możemy w niej przetwarzać, możemy w niej robić ogórki do słoików, jak widać, możemy robić sok z marchewek, sok z pomidorów i coś tam jeszcze. Po ikonkach nie jestem w stanie stwierdzić, ale chyba kotlety sojowe, to się zresztą zaraz okaże. Tutaj na mojej mapie jest miejsce, gdzie stawiam przeróżne budynki związane z przetwórstwem. Zaraz trzeba będzie przypisać pracownika i zobaczymy, co ja tam mam. Bo jeżeli kotlety sojowe można faktycznie robić... O, patrzcie, są zbiory w sadach. Bardzo dobrze, bo idzie na tym naprawdę nieźle zarobić. W sensie, bo te zbiory w sadach są tylko i wyłącznie raz na rok i trzeba czekać 2 lata, aż nam te sady urosną. Więc na szczęście gra się odwdzięcza tym, że jak już zbiory zrobimy, to za niezłą sumkę idzie sprzedać te wszystkie owoce. Więc spoko, że akurat się teraz trafiły te zbiory, ale ja się już przenoszę z powrotem tutaj do budynków z przetwórstwem. Aha, czekajcie, bo już brakuje mi miejsca w magazynie. To przy okazji na samym początku sprzedam nadmiar produktów. Dżemy, sery, mięso, miód, mrożonki, papryka, jajka. Dobra, na razie tyle sprzedam. I przetwórnia została właśnie wybudowana. Sprawdźmy, czy oczywiście, że nie ma ani jednego wolnego <laughs> pracownika, no jak zwykle po prostu. Czyli zatrudnię pierwszego, teraz jeszcze drugiego.
I jeszcze może w sumie trzeciego. Aha, nie ma <laughs> miejsca w budynkach dla pracowników. Dobra, to nie chcę mi się budować jeszcze jednego. W sumie na razie dwóch pracowników wydaje mi się, że tutaj starczy. Więc zobaczmy, co my możemy w tej przetwórni robić. Możemy robić sok pomidorowy, możemy robić ogórki konserwowe w słoiku, sok z marchwi, kapusta kiszona. O, to mnie zastanawiało, co to jest ta ikonka i teraz już wiem. Kapusta kiszona, ok. I jeszcze kotlet sojowy z soi. Więc tak, ja chyba mam tylko i wyłącznie soję. Nie, czekajcie. A dobra, tutaj. Soi trochę mam. Pomidory będę mieć za 16 dni zebrane, więc na razie będę tutaj wytwarzać kotlety sojowe. Ok, a potem jak zostaną pomidory zebrane, to może się przerzucę na sok pomidorowy. I tu znowu brak miejsca w magazynie. To muszę jednak urządzić jeszcze jedną sprzedaż, taką bardziej już konkretną. Czyli tak, co by tutaj opchnąć? Morele, śliwki, gruszki, bo chyba z tego nic nie będę przetwarzać, chociaż... Czekajcie, bo ja nie wiem, czy przypadkiem w przetwórni owoców. Gdzie jest przetwórnia owoców? Tutaj. Czy ja czegoś nie mogę robić z tego? Mogę robić suszone śliwki albo suszone morele. Okej, no to skoro mam tak mało tego miejsca w magazynie, to ja może zrobię suszone śliwki, podczas kiedy morele i gruszki, no sprzedam i tyle w sumie. Trochę mleka też sprzedam, bo mam go zbyt dużo. Zarówno tego krowiego, jak również koziego. Jeszcze owcze można. Trochę zostawię. Dobra, i jeszcze tutaj zmienię może, by coś produkować z ser owczy, z mleka owczego. Dobra. Ogarnięte. Więc co teraz? Miałem stworzyć nowy sad. Tutaj już są produkowane kotlety sojowe. A nie, jeszcze nie są produkowane, chyba czekają, aż towary zostaną przewiezione. Dalej tutaj jest pełny magazyn? Bo wisi ta ikonka, jakby dalej był magazyn przepełniony, ale ja widzę, że on już nie jest przepełniony. Dobra, nieważne, zostawię to. Stworzę sobie nowy sad w tym miejscu. I chyba to będzie największe jak do tej pory, czyli aż taki. I tak trzeba czekać 2 lata, aż <laughs> mi to urośnie, więc no. Więc się za szybko nie doczekam tutaj pierwszych zbiorów.
Chciałbym tutaj posadzić coś, czego jeszcze nie mam, czyli chyba wiśnie mogą w sumie być, bo gruszki mam, morele mam, śliwki mam, albo jabłka. Wiśnie albo jabłka. Niech będą jednak jabłka może. Nawóz naturalny i teraz tylko czekać, aż przyjadą tutaj ciągniki i ogarną robotę. Mam dwa ciągniczki sadownicze, jedna sadzarka, ale to spokojnie, dadzą sobie radę. Więc tak. Co teraz? Co teraz? Co teraz? Ruszyła już ta produkcja tych kotletów? Ruszyła, tylko ja bym w sumie jednego pracownika tutaj jeszcze przeniósł, by trochę to szło sprawniej. No tylko, że nie ma żadnego. Żadnego pracownika, który jest dobry w przetwórstwie. No to okej, jednak postawię jeszcze jeden budynek dla pracowników stałych. To jest masakra, ile ja już ich mam. Szkoda, że nie możemy ulepszyć tych budynków dla pracowników, w sensie, bo tu jest maksymalnie, może ich pracować maksymalnie 8 w jednym budynku. A ja bym chciał, żeby była możliwość, wiecie, tak jakby, o, nagle się zwolni, jeden się zwolnił. Znaczy, był wolny, żeby mógł jeszcze raz zatrudnić. Trochę lipa, że nie możemy na przykład zupgrade'ować, że tak powiem, tych budynków, by z 8 mieściło się tu 16 pracowników. Nie wiem, to budować jeszcze jedno piętro czy coś. To by była według mnie całkiem spoko opcja. Robi się sad? Robi. Teraz trwa tu orka. Więc ja przeniosę się może do tworzenia nowych pól. Tylko sobie będę śledzić, ile już mam tych kotletów sojowych. I początkowo, znaczy wcześniej myślałem, ej, co jest? Ciągnik mi się zepsuł. Czyli wymagana jest moja interwencja. Rzadko mi się strasznie psują maszyny, ale jak widać się zdarza. O, tutaj jest zbierana konopia. I jest zbierana przez kombajn zbożowy? Chyba jakoś na ziarno. W sensie, bo w Pure Farmingu kosiliśmy, pamiętam, konopie na sieczkę po prostu. A tutaj jest ona kombajnem zbożowym zbierana, więc <laughs> ciekawe, ciekawe. Wracając. Myślałem, że będę iść z polami w tę stronę, że tutaj po prostu będzie raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, no, że w tę stronę będę tworzyć kolejne pola. Ale ja zapomniałem o takim fakcie, że te wszystkie parkingi mają ograniczony zasięg działania. I już w poprzednim odcinku były z tym problemy generalnie, więc stwierdziłem, że chyba jednak tutaj będę robić nowe pola, bo większość tych parkingów obejmuje ten teren po prawej stronie, więc tylko jeszcze tutaj bym kupił, czyli czekajcie, czekajcie.
Wybuduję tylko na zaś parking, bo na bank będzie mi potrzebny w przyszłości. I jeszcze w sumie może... A nie, dobra. Studnia tutaj jest. Tylko że ona ma taki zasięg działania, <laughs> że taki sobie jest. Dobra, ale niech tak zostanie. To robimy teraz pola. Jednak pracownicy mają już coraz mniej tych tutaj zadań na gospodarstwie, bo zbliża się, no bo jest już jesień, ale zobaczymy. Stworzę tych pól kilka i ciekawe, czy nie będę mieć znowu problemów z niedoborem pracowników. Raz, dwa i trzy. I czego ja już tym razem, wiecie, nie będę iść w to, że będę... Chociaż nie, dobra. Cofam to, co teraz mówiłem, bo się trochę poplątałem. Chciałem powiedzieć, że będę chciał posiać coś, czego jeszcze nie miałem, ale ja chcę posiać coś, co zdążę zebrać przed zimą. Do zimy zostało już teraz 100 dni, więc zobaczmy, co zdążę zebrać. Ogórki. O, to w sumie nawet git, bo ewentualnie mogę potem z tych ogórków zrobić ogórki konserwowe w mojej nowej fabryce. Czyli tutaj mogą być ogórki. Co tutaj jeszcze dosyć szybko da się zebrać? Marchew. 50 dni? Kurde, to strasznie szybko. No to niech będzie marchewka, bo też mogę z niej <laughs> zrobić coś. Mogę zrobić sok z marchwi. I zobaczmy, co jeszcze. Jeszcze jest szpinak, ale zobaczmy, czy coś... O, kapusta. 70 dni. No to zdążę ją zebrać. Skoro już wybudowałem fabrykę, to warto teraz takie tutaj rzeczy tworzyć, które... No po prostu warto takie uprawy tutaj siać, żeby tę fabrykę móc wykorzystać w przyszłości. No i już jest problem z pracownikami. <laughs> Ale widać, że śmigają, nie opierdzielają się. Co chwilę jakiś jeden ciągnik, drugi, trzeci. Tutaj się cały czas coś dzieje na tym gospodarstwie. Więc poczekam, oni zakończą tutaj robotę. Teraz są zbierane pomidory. Tylko takie czynności jak pomidory, no to są wykonywane ręcznie. Nie ma do tego kombajnu, więc no dużo pracowników trzeba. Co ciekawe, te ciągniczki sadownicze, do nich również można podczepić taką zwykłą przyczepę. To jest spoko. Przez co te większe ciągniki mogą zająć się czymś innym. Bo już na przykład do takiego ciągniczka sadowniczego, no to chyba nie możemy podczepić prasy. Zresztą to chyba tu będzie widać. O, tu są jedyne maszyny, jakie można podczepić do niego. Czyli no niezbyt dużo.
Więc tak, pomidory zostały zebrane. Też nie chcę za dużo robić tych kotletów sojowych, bo soja jest mi potrzebna do karmienia zwierząt, więc ja tak tylko testowo chciałem. Czyli przestawię tu produkcję na sok pomidorowy. Oho, czekajcie, bo nie mam czym karmić niektórych zwierząt. A teraz dopiero nadeszła jesień, <laughs> okej. Czekajcie, czekajcie, brakuje mi niektórych towarów. Truskawka to nie, pomidor to nie, sorgo sobie trochę kupię. Wiem, o co chodzi z truskawką, brakuje mi jej tutaj. W przetwórni owoców to po prostu zmienię na agrest albo na malinę. Tutaj dalej jest zbyt <laughs> mało pracowników. Kurczę, chyba muszę kupić jeszcze jeden ciągnik. No dobra. Jakoś się wykosztuje. Zakup maszyny to nie jest problem. Co chwilę jest problem z tymi <laughs> pracownikami. Kasy już mam 3 miliony, to ja już się nie martwię o bankructwo i nie martwię się o jakieś tam wydatki. Jest nowy ciągnik. Dawajcie, pracownicy. W sumie może jeszcze zatrudnię tutaj jakichś kolejnych. 87 dni do zimy. Dobrze, że soja jeszcze zostanie zebrana. A czekajcie, jak szkolenia? Ja tak w sumie cały czas robię tutaj coś i zapomniałem jeszcze tak na zaś sobie wziąć jakieś szkolenie. Choć jak widzicie, już większość mam ukończonych, więc rozgrywka, no im więcej się tych szkoleń ukończy, tym rozgrywka jest przyjemniejsza. Czekajcie, coś tutaj było. Większe zbiory o 10%, ale to w sadach, okej. Czy jest tutaj coś z psuciem się maszyn? Coś było chyba wcześniej, ale mogłem już to szkolenie ukończyć. Nie mogę tego teraz znaleźć. Dobra, niech będzie to. Podwyższona szybkość produkcji o 15%. Czas trwania 90 dni.
Aha, dobra. Patrzę, czemu tutaj wyskakuje mi, że nie mam malin. Bo ja tych malin chyba jeszcze nie zebrałem. One za 45 dni dopiero zostaną zebrane, a agrest za 7. Aha, no bo w sumie ja dokupiłem te szklarnie w poprzednim odcinku chyba? I najwidoczniej jeszcze nie zostały nawet zebrane te maliny czy agrest. Jeszcze nie. Dobra, to... Czyli na razie produkcja w przetwórni owoców musi stanąć w miejscu. Ja sobie co nieco sprzedam. Zobaczmy, gdzie są kotlety sojowe? 1800 kotletów, 16 tysięcy. Sprzedajemy pozostałe rzeczy, mrożonki, ser, jajka, wełna, dżem. Już jest trochę soku pomidorowego, ale jeszcze się wstrzymam. Co tutaj jeszcze można sprzedać? Trawy trochę sprzedam, bo mam jej no za dużo. A co można robić z tej konopi? Znaczy wiadomo, że mogę ją bezpośrednio sprzedać, ale czy coś da się z niej... Znaczy pewnie coś się da, nie wiem, może produkować nasiona? Dobra, nieważne. Może coś się da, ale ja ją po prostu całą sprzedam. A chwila, bo ja tu miałem chyba suszone śliwki robić, nie? No właśnie, i produkcja stoi w miejscu. Przetwórni owoców, a zapomniałem, że specjalnie nie sprzedawałem śliwek, żeby zrobić śliwki <laughs> suszone. No, na szczęście sobie przypomniałem. Dobra, to teraz chcę tutaj śledzić sok pomidorowy. Go weź go znajdź, tyle tych produktów. A tu dalej nie ma komu robić <laughs> na tych polach. Tyle tych pracowników zatrudniam, dalej wszyscy zajęci. No to niech wam będzie jeszcze cyk i cyk. Oho, co jest? Brak magazynu? Znowu się zapełniły magazyny wszystkie. No nic, nie będę narzekać. Kto by to myślał, żeby narzekać na <laughs> zapełnione magazyny? O, jest już trochę soku pomidorowego, fajnie, za 10 tysięcy można sprzedać.
Czekajcie, sprzedam trochę plonów, bo ziemniakami ja karmię niektóre zwierzęta, ale tak czy inaczej część chciałbym sprzedać. To samo się w sumie tyczy słomy. Nie ma co tego za dużo trzymać, tylko zostawić takie minimum, które jest nam potrzebne. Trochę sieczki też sprzedam, trochę pszenicy. Z pszenicy to chyba robię mąkę, to też no nie, za dużo nie będę sprzedawać. Jeszcze jest kukurydza. W sumie jej może sprzedam z tyle. Czy coś jeszcze? Trochę ciasta. Trochę już jest tych suszonych śliwek. No i dobra. Które to magazyny są tak przepełnione? Stodoła nie. Aha, ten główny tego typu magazyny są przepełnione. Nie na zboże, nie stodoła. No to co? No dokupię jeszcze jeden magazyn. Tylko momencik, gdzie on jest? Tutaj. Dobra. A tu się coś dzieje na tych polach, czy <laughs> dalej nie ma komu tu pracować? No tylu pracowników zatrudniłem nowych. Kupiłem dwa nowe ciągniki. Jeden stoi. Chyba że... No tak. Ten dom dla pracowników jest po prostu zbyt daleko od tych nowych pól i wszystko jasne. Czyli coś, co mnie wkurza w tej grze od momentu, kiedy zacząłem w nią grać, czyli te ograniczenia zasięgu budynków. To jest takie bez sensu dla mnie, że ten parking sięga tylko... Nie, inaczej. Że pracownicy z tego budynku tylko mogą na tym obszarze pracować. Już tutaj tyłka nie ruszą. Ja rozumiem, czemu tak może jest, ale jakoś za bardzo mi się to <laughs> rozwiązanie... Nie zmienia to faktu, że mi się to za bardzo rozwiązanie nie podoba. Czyli tutaj muszę zatrudnić jakichś nowych pracowników, tak z, nie wiem, trzech. Dobra, czterech niech będzie. I wreszcie się coś tu może zadzieje. Ale chyba przed zimą niestety nie. Bo zostało dni 74. No i ja specjalnie brałem takie uprawy, żeby przed zimą zdążyć. <laughs> Ale przez to, że nie było tam komu robić, to już niestety obawiam się, że nie zdążę tam do zimy zebrać plonów. A tutaj, co się tutaj stało? Zostało pole nawiezione. Aha, ale jabłka nawet nie zostały posadzone. Brak możliwości niektórych prac na polu ze względu na zbliżający się sezon zimowy. Aha.
Czyli zbyt późno te jabłka stwierdziłem, że chcę posadzić. I nie chcą, i nie mogę ich teraz posadzić, bo one by chyba wymarzły, czy coś w tym stylu. No to lipa. <laughs> To lipa. Było 100 dni do zimy i one nie zdążyły. Więc dziwi mnie trochę, że nie byłem w stanie ich posadzić. 100 dni przed zimą? Kiedy ja to miałem wiosną sadzić? Na początku lata? Dobra, no trudno się mówi, ale o, tu coś wreszcie ruszyło. Przyjechali nowi pracownicy, więc tutaj coś wreszcie ruszyło. Jest marchewka sadzona. Tutaj będzie kapusta sadzona, czyli tutaj wszystko zostało zrobione, w sensie orka, spulchnianie, nawożenie, tylko nie zostało zrobione sadzenie. Więc na to muszę poczekać. O kurde, ile ja mam mleka krowiego? Poczekajcie, sprzedam teraz może. No te krowy to teraz strasznie szybko to mleko produkują. I zobaczmy, ile za ten sok pomidorowy. 18 tysięcy. Ale hajsu się dostaje za suszone śliwki. Masakra, strasznie dużo. Tak, biorąc pod uwagę, ile tych śliwek zebrałem, to jak je ususzymy, to tak zarobimy z 2 razy, a może nawet 3 razy więcej, więc spoko. Spoko, że sobie jednak je zostawiłem. No, to wyszło ostatecznie na dobre. Tutaj arbuzy są zbierane. Jak tam szklarnie? 10 dni do zbioru, 21. Okej. A w sumie chwila. Aha, dobra, zapomniałem. Bo można w szklarni kupić taki jakby upgrade, by pracownicy nie podlewali jej ręcznie i nie marnowali na to czasu, tylko żeby był automatyczny system nawadniający. Ja wybudowałem te nowe szklarnie i w ogóle zapomniałem o tym, więc <laughs> zrobię to. Tanio mnie to wyjdzie, a przynajmniej pracownicy będą mogli zająć się czymś innym, bo jak pójdzie ich tam kilkunastu z konewkami, no to wiecie, to potem na innych polach niestety nic się nie dzieje. Dobra, trochę dzisiaj było problemów, ale <laughs> no nie ma co się dziwić. Małe gospodarstwo, mały problem. Duże gospodarstwo, duży problem. Już teraz ono jest... Tak się rozrosło, W porównaniu do tego, jak to wyglądało początkowo, że wiecie, co chwilę tutaj coś się dzieje, co chwilę coś wymaga mojej uwagi i tak jak ono jest już tak wielkie, że czasami aż mi grę potrafi przyciąć, no. <laughs> Jednak sporo już tutaj jest wszystkich obiektów, pracowników, ciągników i tak dalej. A tu dalej... A, dobra, nieważne. Już wiem, czemu tutaj nic nie jest siane, bo również brak możliwości, bo zaraz przyjdą przymrozki. Kurczę, myślałem, że zdążę przed zimą, ale jak widać niestety nie. Przez to, że pracowników miałem trochę zbyt mało. Okej, więc myślę, że w tym odcinku to już chyba będzie wszystko. Jeżeli wam się podobał, to oczywiście zostawcie łapkę w górę. Dzięki za oglądanie. Cześć!